Nasza dzisiejsza obecność na imprezie Zdobywamy Górę Kamieńsk wiąże się z naszym nowym podejściem do likwidacji szkód osobowych z ubezpieczeń O C. Naszym priorytetem i najważniejszym celem jest to, aby osoba poszkodowana w wypadkach miała szansę na powrót do normalnego życia.
Uczestnictwo w tej imprezie było dla mnie czymś naturalnym na co dzień. Po pierwsze, zajmuję się tym zawodowo, pomocą osobom niepełnosprawnym. Także uczestniczę w projektach wolontariackich wraz z Fundacją P Z U.
Ta pomoc poszkodowanym naprawdę przynosi bardzo wiele satysfakcji.
Znaczy pogoda nas trochę przeraża, ale mamy nadzieję, że nie będzie padało i że będzie przynajmniej tak, żeby było jak teraz w tej chwili. To będzie dobrze.
Pogoda nie stanowi żadnej przeszkody. Inny jest cel.
Cel jest szczytny i myślę, że to jest najważniejsze tutaj. Nic nam nie przeszkodzi zdobyć Górę Kamieńsk.
Skok spadochronowy był, nurkowanie było, no to co jeszcze możemy zrobić? No i powiedziałam, że takim moim celem w życiu jest jeszcze zdobycie jakiejś góry. Nie można się zamykać w domu, nie można się poddawać, trzeba być aktywnym, zdobywać góry.
Trzy, dwa, jeden,
Ale jak się wjechało na metę, to już bardzo cieszyłem się. W ogóle miałem się rozpłakać, ale powstrzymałem emocje.
Na pierwszym miejscu jest empatia. Trzeba być naprawdę człowiekiem empatycznym i wrażliwym na, na takie cierpienie i krzywdę ludzką.
Poszkodowani bardzo pozytywnie reagują na pomoc P Z U.
Na akcji Zdobywamy Górę Kamieńsk jest bardzo dużo poszkodowanych i oni widzą, że pracownicy P Z U są tutaj i my im pomagamy.
Myślę, że, że ta praca daje mi dużo satysfakcji. Eee, lubię pomagać innym.
W tym roku dla porównania mieliśmy pięćdziesięciu sześciu uczestników. W tym roku dzięki e, takiemu sponsorowi jak P Z U mamy ich dwa razy więcej. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy mogli liczyć na uprzejmość P Z U i będzie trzy razy więcej.